Słuchajcie, jako pierwszy reprezentant Trójmiasta, Adam Van Bendler. No, Adaś nadał sobie taki holenderski pseudonim, żeby tak brzmieć trochę bardziej światowo, tak trochę bardziej wykwintnie. E, no, natomiast e, Van Bendler brzmi nawet intrygująco, zwłaszcza... Kurwa, siadaj, no bo przecież... Słuchajcie, przed wami pierwszy e, roastujący człowiek, którego życie psychicznie jest gorsze niż Warszawa po powstaniu. Adam Van Bendler!
Witam, witam, siemano. Wieczór. Super, dziękuję ci, Krzysztof, piękna, piękna zapowiedź. E, jest na pewno jakby Skiba jest znany właśnie ze swoich cudownych sucharów. E, nie wiem, czy wiecie, ale naukowcy zastanawiają się już od wielu, wielu lat, co jest bardziej suche. Suchary Skiby? Czy może suchość pochwy kobiety, która widzi Skibę nago? Bęk, Skiba! Dobrze, tak jest. Haha. Dobra, słuchajcie, e, zaczniemy sobie... Zaczniemy sobie od takiego lekkiego pokazu zdjęć, ponieważ jakby ta impreza... No umówmy się, że takich japaków nigdy w życiu na roaście już nie zobaczycie. Jako pierwszy Rafał Pacześ. Rafcio, z całą sympatią do ciebie, jesteś mistrzem, ale jak ten fotograf mógł cię kurwa oszukać, że jesteś przystojny? No Rafał, no nie ma szans. No nie ma szans. Poproszę o zdjęcie numer dwa. Zobacz, Rafał, tak to się robi. Tak to się robi, Rafcio. No, tu jest Michał Kempa, czyli nasz polski Wolverine z Downem. Następne. No, a tu już mamy Jaoka. Zanim jeszcze brał narkotyki. Także Jaok, uwielbiałem cię, jak prowadziłeś taniec na lodzie, czy jak to tam. Następne. No Janiszewski. Ksywa, jak, jak, jak umiesz ksywę? Doktor Granat? No chyba po tych dropsach to cię tak wyjebało jak granat. Chcę mieć ten temat, także następne zdjęcie. No i tutaj, tutaj Skiba bez czapki i także dalej. Dalej, dalej, dalej. Nie wiem, jak to się tu znalazło. I oczywiście na deser Tymon i Pumba, a jakże. Dziękuję, to były wszystkie zdjęcia. Możemy przejść do rzeczy. Także jeszcze wracając, Krzysiu Skiba, e, nie, pewnie wiecie, tu jest dużo jakby fanów Krzyśka. E, Krzychu w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zdobył się na bardzo dziwny, ale również odważny krok. E, mianowicie pokazał Jerzemu, Jerzemu Buzkowi dupę. E, I było to tak niesmaczne, że musiał już nawet cały wyskakiwać z tortu. Bęk, Krzysztof. Skiba jest również producentem orężady P R L. Nie wiem, czy kojarzycie, jakby jeszcze chyba nikt jej nie kupił. <laughs> Te napoje w ogóle się nie sprzedają, więc może Krzysiu zacznie sprzedawać jakieś inne napoje. Na przykład trans ze Skiby.
A pozostając przy wielorybach, Lotek, mój mistrz, mój mistrz. Lotek kocha wodę, ma patent żeglarski, uwielbia pływać. E, niestety nie może oddalać się za daleko od, za daleko od brzegu, bo niedawno wrócił z harpunem w dupie. Moglibyście pomyśleć sobie, że Lotek nigdy nie ruchał, ale mylicie się. Tak się, tak się składa, że Lotek ruchał najwięcej ze wszystkich tutaj obecnych i ma na to genialny patent. Po prostu wchodzi do klubu dla lesbijek i mówi, ale jestem pijana! Także kocham cię, Lotek. Patrzę się, a Lotek jest znany w kręgach warszawskich lesbijek jako ta z dużą łechtaczką. Widzę, że pacześ się śmieje, ale pacześ jest znany jako ta z małą łechtaczką. No i stąd przechodzimy do następnego, e, czyli e, Michał Kempa, Kempa, Kempa. Wielkie brawa. Cokolwiek co się odpierdala, wielkie brawa. To niestety prawda. E, prawdą jest, że miałem dwie próby samobójcze w życiu. E, pierwszą, jak dostałem depresji i zobaczyłem e, swoje życie. I drugą, jak dostałem dekoder i zobaczyłem Kempę w Polsacie. Kempa jest tak zamulonym typem, chociaż jest świetnym gościem, ale jest tak zamulonym typem, że przy nim nawet Stephen Hawking ma A D H D. Miał robić karierę w T V N, ale od kiedy prowadzi szkło kontaktowe, w oglądalności przebiła ich nawet Telegazeta. Jedziemy dalej. Pan Janiszewski. Wielkie brawa! Jarek Janiszewski, brawa! Wielka legenda trójmiejskiego rocka, dwadzieścia pięć lat na scenie, a dzisiaj po raz pierwszy dostał kurwa brawa. Także Jarek, to będzie trauma. Jarek, nazwa twojego zespołu Czarno-Czarni brzmi, jakby wymyślił ją jakiś niewidomy, a to jest bardzo zabawne, bo twoja muzyka brzmi, jakby komponował ją głuchy. Jarek Janiszewski wygląda na przykrego smutasa, ale to nie jest prawda. Jarek, chciałem, żebyście wiedzieli, że Jarek jest autorem najlepszego żartu na świecie, ponieważ nazwał swoją ostatnią płytę Najlepsze piosenki. Trochę faktów, trochę faktów. Terrorystom z Guantanamo, terrorystom z Guantanamo, żeby ich złamać, nie wiem, czy wiecie, ale puszczali im w kółko jedną piosenkę, na przykład Eminema. Jedną piosenkę do pożygania. Najwięksi twardziele pękali. A jeżeli któryś z nich był głuchy, to łamali go Janiszewskim. W dwa tysiące dwudziestym roku wejdzie zakaz produkcji narzędzi tortur. Ale nie martw się, Jarek, zdążysz jeszcze nagrać dwie płyty. Jarek.
Jarek, twoim pseudonimem artystycznym jest doktor Granat, co podobno wzięło się od tego, jak ruchasz. I tu się zgodzę, bo ruchasz tak rzadko, że taki kolor mają twoje jaja. A wiem, bo mówił Jaok. Słuchaj, Jaok, tutaj, tutaj poświęciłem ci osobną rubrykę. E, Jaok pyta kropka p l to był podobno świetny portal. E, bardzo chciałem go obczaić, ale zawsze jakoś musiałem robić coś ważniejszego. Na przykład nudzić się. E, Jaok jest uzależniony od narkotyków, to nie jest śmieszne. E, w ogóle. E, podobno kiedyś się odstawił, ale te piętnaście minut śmierci klinicznej się nie liczy. Czytałem twoją książkę i e, widzę w tobie mega potencjał i chciałbym, żebyś napisał też grę komputerową, bo mój brat e, chciał zrazić raz na zawsze syna do komputera. No i z takich ciekawszych rzeczy Jaok za dużą działkę jest, jest zrobić e, praktycznie wszystko, nawet obciągnąć geodecie. I e, wydaje mi się, że najważniejsze z tego wszystkiego e, to jest to, że Jaok ma kilkuletnią córkę. E, I to nie jest żart, to jest po prostu informacja dla Tymona. Kilka faktów, e, trochę historii. Nie wiem, czy wiecie, ale Tymon jest tak chujowym e, wokalistą, że kiedyś wyjebali go z baru karaoke, kiedy śpiewał własną piosenkę. Niektórzy śmieją się, że Tymon jest słabym gitarzystą, ale e, widziałem go w akcji i muszę e, stwierdzić, że jest genialny. Nikt tak nigdy nie rozjebał mnie w Guitar Hero. Tymon nie używa Facebooka. Wcześniej znał tylko e-Pulsa, co mu wystarczyło, ale ostatnio chwalił się nową aplikacją dla ruchaczy, czyli Tinder, tak? Nie, Kinder. Czyli Kinder. Tymon zapłacił ostatnio sto złotych mandatu i zarobił dziesięć punktów. Dlaczego? Bo wiózł swoją dziewczynę bez fotelika. Bo miałeś specjalne określenie na młode trzynastoletnie dziewice, stare panny. Tymon tylko po to został buddystą, żeby nie kupować swoim dziewczynom prezentów. Na przykład na pierwszą komunię. I teraz na deser. Kiedy wiadomo, że Tymon idzie na randkę? Kiedy kupuje w kiosku Kinder Niespodziankę. Tymon, dzięki, że wziąłeś to na klatę. Wielki szacun. Dziękuję wam bardzo.
Brawa, brawa, brawa!